Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high.
Hej, witam was w nowej serii z gry Five Nights at Freddy's 2. To była bardzo długo oczekiwana przez was i przeze mnie gra, którą już planowałem nagrywać od miesiąca może, ale w końcu się udało przejść jedynkę, więc w końcu nadszedł czas na drugą część tej gry, w której Scott Cawthon, czyli twórca tej gry, jakby pokazuje nam jakby największą... Ta gra jakby ma najbardziej skrytą fabułę, którą ludzie próbowali cały czas odkryć i dalej chyba jeszcze nie odkryli. Jaka główna fabuła jest w tej grze, bo naprawdę dużo jest tak naprawdę tych fabuł, ale dobra, skupiamy się teraz na grze, mam nadzieję, że mi nic takiego nie wyskoczy. Dostajemy stówę i 50, nie wiem czy centów, nie mam pojęcia, za tydzień, a więc oczywiście płace są marne, ale nie będę marudził. Dobra, to jest nasze biuro. Tu mamy naszą maszkę Freddy'ego. Odbierzmy zatem rozmowę od Phone Guy'a.
Hello?
No witam, witam.
Hello, hello.
Hello, hello.
Hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Freddy Fazbear's Pizza.
I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here and to help you get started down this new and exciting career path. Now, I want you to forget anything you may have heard about the old location, you know.
Scott, a czy Phone Guy teraz mówi, że nas wita w naszej nowej restauracji, w naszym nowym biurze, że nowa lokacja jest tej restauracji w ogóle.
Some people still have a somewhat negative impression of the company.
Mówi teraz, że spółka Freddy Fazbear's miała problemy, ale już się z tego wykuła.
That old restaurant was kind of left to rot for quite a while, but I want to reassure you, Fazbear Entertainment is committed to family fun and, above all, safety. They've spent a small fortune on these new animatronics.
Nie rozumiem teraz,
Facial recognition, advanced mobility, they even let them walk around during the day.
że wprowadzili nowe animatroniki, czyli to, co teraz widzicie tutaj. Nowa Freddy, Toy Freddy, Toy Chica i Toy Bonnie, czyli Toy Zenek tak naprawdę.
Isn't that neat? <clears throat> But most importantly, they're all tied into some kind of criminal database so they can detect a predator a mile away.
No, to Zenek zmienił skórę, teraz będzie Toy Zenek.
Heck, we should be paying them to guard you.
Już pierwsza w nocy jest, kurczę.
Now, that being said, no new systems without its kinks.
Jestem na słuchawkach, ale nie aż tak bardzo głośno, bo
You're only the second guard to work at that location.
nerwy mam słabe, <laughs> przyznaję.
The first guy finished his week, but complained about conditions.
Przede mną pracował jeszcze jeden pracownik, który skończył pracę dość szybko.
We switched him over to the day shift. So, hey, lucky you, right?
Ale...
That's mainly getting Chris concerned that certain characters seem to move around at night and even attempted to get into his office.
Tak, jesteśmy szczęściarzami, właśnie teraz powiedział Phone Guy, że jesteśmy szczęściarzami, naprawdę. Tak, jest szczęściem faktycznie pracować w tak fajnej i przyjemnej pizzerii, na pewno.
Now, from what we know, that should be impossible. That restaurant should be the safest place On Earth. So while our engineers don't really have an explanation for this, the working theory is that the robots were never given a proper night mode.
No jejku. Nigdy bym tam nie chciał pracować, choćby mi płacili majątek. Mimo że te roboty chcą tak naprawdę mnie... <clears throat> Przepraszam.
So when it gets quiet, they think they're in the wrong room.
Chcą tak naprawdę mnie ubrać, a nie zabić, chociaż czy ja wiem.
So then they go try to find where the people are, and in this case, that's your office.
Wiele jest na ten temat...
So our temporary solution is this. There's a music box over by the prize counter, and it's rigged to be wound up remotely.
Jakby wiele na ten temat jest takich jakby... Każdy ma swoje zdania na ten temat.
So just every once in a while, switch over to the prize counter video feed and wind it up for a few seconds.
Że niektórzy mówią, że one chcą cię zabić, a niektórzy mówią, że one chcą cię ubrać, a niektórzy mówią, że chcą wręcz chcą się tylko z tobą bawić.
It doesn't seem to affect all of the animatronics, but it does affect one of them.
Nie mam pojęcia, ale bardziej jednak wierzyłbym w tą wersję, że chcą cię ubrać tylko w kostium na przykład Freddy'ego.
And as for the rest of them, we have an even easier solution. You see, there may be a minor glitch in the system, something about robots thinking it was an endoskeleton without its costume on and wanting to stuff you into the suit.
Dlatego między innymi jest nam potrzebna oto ta maska, żeby, jakby to powiedzieć, zmylić te animatroniki, że jesteśmy Freddy.
So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
O tak, jesteśmy ich przyjacielmi.
Problem solved. You can put it on any time and leave it on for as long as you want.
Jesteśmy ich przyjacielem. O, dobrze powiedziałem.
Eventually, anything that wandered in will wander back out.
Dobra, no Phone Guy, skończyłeś już?
Something else worth mentioning is kind of the quirky modern design of the building.
Zrobię kiedyś taki specjalny odcinek na temat Five Nights at Freddy's ogólnie, w sensie, że będę mówił na temat fabuły tej grze, bo uwierzcie mi, że fabuła jest niesamowita.
You may have noticed there are no doors for you to close. <laughs> But hey, you have lights, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Tutaj macie takie, widzimy tutaj takie jakby, jak się nazywało?
So don't worry about the place going dark. Well, I think that's it. You should be golden.
Kurczę, zawsze pamiętałem.
Check the lights, put on the Freddy head if you need to. Keep the music box wound up.
Music Box właśnie. To jest Music Box, który musimy cały czas, że tak powiem, jak to powiedzieć, podwijać?
Piece of cake. Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Nie, <laughs> podwijać. No cały czas musimy go po prostu mieć na oku, żeby nie wyskoczyło nam coś bardzo niemiłego. Nazywa się to marionetka. Marionetka, która raczej nie za bardzo nas lubi, lecz jest jedną z najbardziej inteligentnych animatroników. Ze względu na to, że mogę wam teraz opowiedzieć, że marionetka, czyli tak naprawdę ten chłopak, bo to jest chłopak, nie dziewczyna, został, że tak powiem, zabity i jakby to powiedzieć, jego ciało zostało jakby tak na siłę wepchnięte do tego kostiumu. Lecz o dziwo, on był martwy, lecz jego ciało zostało wskrzeszone, czy coś w tym stylu. I jego ciało jest w tej marionetce i jest tak naprawdę jednym z najbardziej inteligentnych animatroników. A co najlepsze jest, że on chce nas ubrać w to, między innymi dlatego, że on myśli, że jesteśmy tym, który to zrobił. A tak naprawdę sprawcą jest Golden Freddy. Dziwne, prawda? Golden Freddy, ale tak naprawdę Golden Freddy to jest... To było tylko przebranie, a prawdziwy Golden Freddy to wiemy, co robi. Zresztą niestety nie miałem okazji go poznać w pierwszej części. To na stówę będę miał okazję poznać go w drugiej. To jest pewne. Martwi mnie tylko, gdzie jest Zenuś. Tu jest Zenuś. Chikuś jest... Chikuś? Chikuś? A, Chikuś jest. Chiki, chiki, tata. Cały czas trzeba ten Music Box mieć na oku.
Ojejku, jejku, pierwsza noc jest, no, może i łatwa, ale <coughs> przepraszam. Jeszcze trochę choroba mnie bierze. Ale już powracam powoli do zdrowia. Weekend mi wystarczy na to. Zenek jest tam dalej. Z tego, co sobie przypominam, Zenek potem chyba idzie do tej kamery, ale nie jestem pewny. O fuck, Chica, Chica, Chica. Gdzie Chica, gdzie Chica? Jezus Maria, cześć. Hey, hello, hello my friend. How are you going? Świecę ci w jeb. Jeb, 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 jeb. No idź stąd! Idź, weź tą swoją... O, poszła se. Fajnie, dzięki. Hej! Moment. Jezus Maria, cześć Zenuś. Ej, tam jest tu jest Chica. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, jest piąta, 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 piąta. Tu jest Chica, tu jest Zenuś. Chica, Zenuś, Chica, Zenuś. Zanosław. Fuck, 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 fuck. O mój Boże. Serio? Z dwóch stron? O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. Fuck me, fuck me, fuck me, fuck me, fuck me. Błagam, idźcie stąd, idźcie prostować kokosy. Jezus Maria, Jezus Maria, Jezus Maria, Jezus Maria, Jezus Maria, idź stąd. Idź stąd, człowieku. Zenuś. Nie rób mi tego. Fuck Music Box. Freddy, cześć. O mój Boże, jestem udupiony, jestem udupiony tak bardzo. Dajcie szóstą, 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 szóstą mi dajcie. Jest! O, o, prawie byłem udupiony. Muszę mieć cały czas oko na ten cholerny Music Box. O Boże! Dzięki Bogu już. Mało brakowało, tak szczerze. Dobra. Noc druga. Będzie, mam nadzieję, tak prosta jak pierwsza oczywiście. Phone Guy.
Hello? Hello?
Cześć, cześć.
See, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural.
Tak, nie ma problemu, w ogóle nie było problemu.
By now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
Tylko z dwóch stron mnie jechali, ale taki szczegół.
Those are from the previous location, and we just use them for parts now.
<coughs> Przepraszam.
The idea at first was to repair them.
Co to jest?
They even started retrofitting them with some of the newer technology.
Aha, Foxy coś chyba zmienił twarz, okej.
They were just so ugly, you know? The smell.
Dobrze wiedzieć.
So the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Czy to jest nowy Foxy? Czyżby zmienił na jedwabny połysk?
Those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Foxy, jedwabny połysk. Nie, jedwabny pomysł jakoś to było. Ale reklamuje ich, no wiecie co.
I loved those old characters. Did you ever see Foxy the Pirate?
Kochasz te stare animatroniki, tak?
Oh wait, Foxy.
Foxy?
Oh yeah, Foxy.
Co Foxy?
Hey, listen. That one was a bit twitchy. I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Cicho. Aha, okej, fajnie.
If for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, just flash your light at him from time to time.
Właśnie Phone Guy nam przekazał, że sztuczka z głową Freddy'ego nie będzie działała na Foxy'ego. Cio.
Those older models would always get disoriented with bright lights.
Coś powiedział, że latarka flash...
It was called a system restart or something.
Mamy chyba na niego cały czas używać latarki, ale nie jestem pewny.
Come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be.
Dobra, sprawdźmy animatroniki. Są jeszcze?
It might hold him in place for a few seconds.
Na pewno są jeszcze? Są jeszcze, dobra.
That glitch might have carried over to the newer models, too.
Chica jest. Pierwsza w nocy jest.
One more thing.
Ale ten hall jest straszny, Boże.
Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing.
Tak, wiem. Music Box muszę cały czas mieć na oku. Mam na oku, spokojnie.
It's always thinking, and it can go anywhere.
Mam cały czas na oku Music Box.
I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
To jest jedno z najważniejszych dla mnie. Tak, dziękuję ci bardzo za poradę.
Anyway, I'm sure it won't be a problem.
Mam cały czas Music Boxa na oku.
Have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Jak mi coś wyskoczy, to ja naprawdę chyba wyskoczę z krzesła. <laughs> Tak, Music Box na oku mamy. Zamek dalej jest. Ten wykrzyknik, który nam się pojawia, tutaj jak będziemy mieć tak na low tą Music Box, strasznie mi się kojarzy z tym na TF-ie, jak mamy powiadomienie. Cały czas muszę mieć to na oku, choćby nie wiem co. Masakra. Czemu słyszałem jakieś kroki? Zenka nie ma. Zanosław, pokaż twarz. Please. O, tu jesteś, dobra. Miło mi cię poznać. Albo i nie. Hihihi. No teraz Zenek jest smutny. No tak. Na co to robisz? Zenek musi być smutny. Ej! Co jest? Co jest do cholery? Ej, czemu mi latarka nie działa? Foxy! Cześć Foxy! Flash, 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 flash. Idź stąd. Idź! Powiedziałem idź stąd prostować liście. Bananowca, proszę cię. Foxy, proszę, idź. Ej, czemu mi znowu latarka nie działa? Znowu mi latarka nie działa, fuck. Co to jest? Ej, co to jest? <coughs> To jest ten nowy Fox. Nie, moment. To są dwa Foxy w końcu? To fuck? Chiki nie ma, fajnie. Dobrze wiedzieć. Aha. Znowu mi nie działa latarka. Nie wiem czemu. Ej! Słyszałem kroki. Ej! Gdzie? Gdzie? Chica, Chica, fuck me! Jezus Maria. Dobra, będę słyszeć te, to znaczy, że Chica idzie. Jezus Maria, on to jest! Jezus Maria, on jest! Boże święty Jezus Mario. Poszła se? Poszła se, dobra. Chyba se poszła, poszła se? Gdzie ona jest? Tu? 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 Gdzie ona jest? Fuck, coś znowu jest na idzie. Kto jest na idzie? Chica! Nie! Kto znowu? O co chodzi? O co chodzi? O co wam chodzi? Music box, music box, music box. Jezus Maria.
O co chodzi? Czemu nie działa mi latarka? O, co <coughs> to jest? Fuck, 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 fuck. Podwójne fuck. Ja się pytam, o co tu chodzi. Jest czwarta dopiero. Fuck, ktoś jest w tych wentylach. Kto? Kto? Znowu Chica? A, tym razem Zenek. Super, dobra. Ej, to! Kto? Kto? Ja się pytam, kto? Jezus. Kto? Kto? Proszę, nie rób mi tego gro. Dobra, let's see. Co proszę? Czy tam był co dopiero Zenek? Czemu mi nie działa latarka? Cześć Foxy. Flash, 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 flash. Nie wiem, co się dzieje. Co się do cholery dzieje? Jest piąta. Wytrzymaj to. O Jezus Maria. Ja muszę zdjąć to szybko. Chyba się udało. Chyba to coś jest tam dalej. Jezus Mario się. Ja tego nie wytrzymam psychicznie. To jest chora gra. Na ryj. Centralnie. Dobra. <clears throat> To było dziwne. Dajcie mi piątą, błagam. Czy to jest tak dużo wymagam? Jezu, tam Chica dalej jest. Nie ogarniam jej. Dobra, ten to coś poszło. Co to było? Co to był za śmiech? Excuse me. Jest piąta. Podtrzymywać music box. To jest... Czemu mi nie działa? Latarka. Hi, sraj, nie hi. <laughs> Sraj, proszę. Czemu mi latarka nie działa? Dobra, O Boże. Dwie rundy z rzędu, dwie noce z rzędu. Okej, trzeciej nocy już nie nagrywam, bo to bez sensu. O, a co się dzieje? Hello? Cóż to jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Ej, to jest stara restauracja przecież, to jest restauracja z pierwszej części. Ale jaja. Ty! A to jest Zenek stary z jedynki. Moment. Czemu ja jestem... Ja jestem chyba Freddym jestem, tak? Czemu Chica tak na mnie patrzysz? Czy coś... Ej, oni teraz na mnie tak patrzą, jakbym się centralnie spierdział. I tak patrzą na mnie tak dziwnie. Freddy, no co ty robisz, no? <laughs> It's me. Widziałem to. It's me. Nie, trzeciej nocy już nie nagrywam. <coughs> Okej. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Uff, było ostro, przyznaję, ale pozostałe 3 noce, które nam zostały, no myślę, będą już w najbliższym czasie, więc nie martwcie się, czekajcie cierpliwie, a na pewno będzie. Trzymajcie się i cześć.